Brahmi, BACOPA MONNIERI, roślina mózgu. Historia i pochodzenie. Brahmi to roślina lecznicza używana od tysięcy lat w ajurwedzie, Indie. W sanskrycie brahmi oznacza energię świadomości stosowana do poprawy pamięci, koncentracji i równowagi emocjonalnej. Klasyfikacja. Roślina zielna z rodziny trędownikowatych. Występuje naturalnie w Indiach, Nepalu, Chinach, Sri Lance, ale też w USA i tropikach. Układ nerwowy. Brahmi działa jak naturalny tonik dla mózgu. Poprawia przewodnictwo nerwowe i regeneruje komórki nerwowe. Wspomaga neuroplastyczność i komunikację między neuronami. Działanie przeciwstresowe. Obniża poziom kortyzolu hormonu stresu. Poprawia adaptację do stresu fizycznego i psychicznego. Zwiększa odporność organizmu na przeciążenia i napięcia emocjonalne. Wspomaganie pamięci i funkcji poznawczych. Zwiększa zdolność zapamiętywania i uczenia się. Poprawia koncentrację, uwagę i czas reakcji. Działa korzystnie u osób starszych i dzieci z trudnościami w nauce. Depresja i zaburzenia lękowe. Działa uspokajająco, łagodzi napięcie, stany lękowe i objawy depresyjne. Reguluje poziomy neuroprzekaźników, serotoniny, dopaminy i GABA. Działanie neuroprotekcyjne. Chroni neurony przed uszkodzeniem, stres oksydacyjny, toksyny. Wspiera naprawę uszkodzonych struktur mózgowych. Choroby neurodegeneracyjne. Może spowalniać rozwój choroby Alzheimera i Parkinsona. Hamuje odkładanie się beta-amiloidu i działa przeciwzapalnie w mózgu. Działanie przeciwdrgawkowe. Może zmniejszać częstotliwość napadów padaczkowych. Stabilizuje błony komórkowe neuronów. Działanie przeciwbólowe. Posiada właściwości przeciwbólowe i przeciwzapalne. Może łagodzić bóle głowy i bóle neuropatyczne. Działanie hipoglikemiczne. Obniża poziom cukru we krwi. Poprawia wrażliwość komórek na insulinę. Działanie przeciwbakteryjne. W badaniach wykazuje aktywność przeciwko bakteriom, np. Staphylococcus E. coli. Może wspierać odporność i zdrowie skóry. Działanie przeciwwrzodowe. Chroni błonę śluzową żołądka. Może wspierać leczenie wrzodów żołądka i dwunastnicy. Działanie hepatoprotekcyjne. Wspomaga regenerację komórek wątroby. Chroni przed toksynami i stresem oksydacyjnym.
Działanie przeciwnowotworowe. Zawiera przeciwutleniacze mogące hamować wzrost komórek rakowych. Wymaga dalszych badań, ale wyniki są obiecujące. Dawkowanie. Zwykle stosuje się 300-600 mg ekstraktu standaryzowanego na bakozydy 20% dziennie. Widoczne efekty pojawiają się po 4-12 tygodniach regularnego stosowania. Zaleca się przyjmowanie z tłuszczem, np. po posiłku, lepsze wchłanianie. Podsumowanie. Brahmi to wszechstronna roślina wspierająca mózg, pamięć, odporność na stres i regenerację układu nerwowego. Ma potencjał wspomagający przy wielu problemach zdrowotnych od cukrzycy, przez wrzody, po choroby neurodegeneracyjne. Jej działanie rozwija się w czasie, więc wymaga systematyczności.